Październik w H B O to niedzielne spotkania z gwiazdami. Whitney Houston jako żona pastora. Leslie Nielsen znów w akcji. Spy Hard, czyli szklanką po łapkach. Mel Gibson i René Russo w thrillerze Okup. Polacy w Ameryce, czyli Szczęśliwego Nowego Jorku. A w kolejne soboty Dennis Quaid i Danny Glover prowadzą śledztwo nad przepaścią. Jack Lemmon i Dan Aykroyd jako obywatele prezydenci. Halle Berry gra żonę bogacza. Robert Downey junior w nagrodzonym Oscarami Czasie Odnowy, a także Drew Barrymore i Dean Cain jako drużbowie. W poniedziałki miniserial o życiu mafii, Ostatni Don, a w każdą środę czeka was wspaniała komedia. Zobaczcie koniecznie Nocną scenę śmiechu i koncert Simply Red z Londynu z H B O. Nawet październik jest super.
I wesołe oczy.